Moim dzisiejszym gościem na stoisku wydawnictwa Capitol jest pan Stanisław Michalkiewicz. Panie Stanisławie, e, jakie nowości tym razem pana autora, autorstwa można zakupić w wydawnictwie Capitol?
No tu leży przede mną nowość, ostatnia, najostatniejsza. Co prawda nie wydawnictwa Capital Book, tylko Biblioteki Wolności, ale to, czyli najwyższego czasu, tak, do ostatniego Ukraińca.
Czyli najwyższego czasu.
To jest y, zbiór takich publikacji z najwyższego czasu poświęconych wojnie na Ukrainie, no i opatrzonych y, rozmowami Pipermana z Biberglancem, bo to bez tego by się nie obyło. Oni tam y, się nawzajem przekonują do różnych racji. Y, no to to jest najnowsza.
A wcześniejsze pana publikacje w, tutaj w wydawnictwie Capitol, bo wiem, że jest ich kilka.
To jest ta. To jest,
Czy to też felietony?
nie, to jest rozmowa.
Mhm.
To są taki wywiad rzeka, czy rozmowa taka po prostu. A najnowszym, o, to jest to, Anschluss.
E, tak, ta książka, Anschluss.
Tak, to jest ta książka. To znaczy ona jest taka stara nowa, wie pan, dlatego że wydawca doszedł do wniosku, że warto wznowić po dwudziestu latach publikację z początku
Zamek Królewski w Warszawie otrzymał Nagrodę Stowarzyszenia Wydawców Katolickich Feniks dwa tysiące dwadzieścia trzy w kategorii edytorstwo za publikację Splendor i Wiedza Biblioteka Królewska
roku dwutysięcznego, kiedy dyskusja była na temat Anschlussu, bo dopiero teraz one się okazały, nabrały aktualności.
Miał pan rację, jak zwykle, jak zwykle miał pan rację.
Stanisława Augusta Katalogi
Czy to są te teksty, które były publikowane w książkach wydawnictwa von Borowiecki, między innymi?
Nie, to, to była książka pod tytułem tym Targowica urządza się przy Napoleonie, wydawnictwa Dextra.
A, czyli późniejsza, tak.
Wydawnictwa Dextra. No ale tutaj to zostało opatrzone jeszcze takimi komentarzami aktualizującymi, rozmowami aktualizującymi.
Bo y, jest tak ze cztery razy większa niż poprzednia.
Także nie, nie, nie za cztery razy, tylko inny papier po prostu.
Nie? Inny papier, inny druk.
Tak, inny papier i inne czasy, inny papier, wie pan.
<laughs> druk. A w tym alfabecie, niepoprawny politycznie alfabet idei, to też nie są felietony, tylko
Nie, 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 to jest rozmowa. Pan Jarosław Kornaś przeprowadza ze mną rozmowę na temat rozmaitych idei i teraz kontynuujemy pracę nad drugim tomem, bo będzie drugi i jeszcze następny, trzeci chyba będzie. Także y, będzie lektury na dłuższy czas, tak, na dłuższy czas.
na dużo, na, na dużo, a trze, trzeba książki pana Stanisława kupować, bo w internecie wszystko szybko, szybko ginie.
No trzeba, bo jako człowiek, jako człowiek interesowny to wie pan, jasne, że zachęcam.
Panie Stanisławie, bardzo dziękuję.